Po opublikowaniu odcinka historii U-Bootów w pierwszej wojnie światowej o statkach pułapkach pojawiło się wiele głosów, że niepotrzebnie gloryfikuje morderców, czyli niemieckich dowódców U-Bootów, jednocześnie użalając się nad losem głodujących niemieckich kobiet i dzieci. Podnoszono argument, że kto sieje wiatr, ten zbiera burzę. Jest to temat na osobny odcinek Morskich Opowieści, kto właściwie zaczął siać ten wiatr. Nikogo więc nie gloryfikując, dziś chciałbym przybliżyć sylwetkę absolutnie niezwyczajnego dowódcy U-Boota z pierwszej wojny światowej. Witam, mam na imię Gregor i zapraszam na kolejny odcinek Morskich Opowieści. Zanim przejdę do zasadniczego tematu, chciałbym się odnieść do jednego z komentarzy zamieszczonego pod ostatnim odcinkiem historii U-Bootów. Wszystkich komentarzy było dość sporo i zasadniczo można byłoby podzielić je na dwie kategorie. Pierwsza. Nie ma co zbytnio płakać nad Niemcami, bo to oni zaczęli tę i następną wojnę i należało im się takie traktowanie. Druga. Podstępni Anglicy, którzy mają swoje za uszami i to nie pierwszy raz, gdy pokazują swoją hipokryzję. Komentarz, do którego chciałbym się odnieść, napisał jeden z moich widzów o pseudonimie Sora. Tak napisał. Ja niestety nie przyłączę się do chóru entuzjastów. Moim zdaniem największym grzechem tego odcinka jest próba wtłoczenia wojny w ramy moralności. To się nigdy nie uda, bo wojna jest amoralna. Mówiąc o konwencji londyńskiej i blokadzie, powinno się powiedzieć, że Niemcy już kilka godzin po rozpoczęciu wojny zaminowali ujście Tamizy, łamiąc konwencję z tysiąc dziewięćset dziewiątego roku z premedytacją. Königin Louise wyszła w morze już czwartego sierpnia przed rozpoczęciem wojny. Była ucharakteryzowana na angielski parowiec linii Great Eastern. Fałszywej flagi używały więc wszystkie marynarki, dając Anglikom prawo do rewanżu. A może rzeźnik z Royal Marines strzelający do niemieckich marynarzy w sierpniu tysiąc dziewięćset piętnastego roku stracił dziecko w grudniu tysiąc dziewięćset czternastego roku w Scarborough, rozerwane jedenastocalowym pociskiem z Von der Tann. Brytole mają za uszami, ale zastopowali Liverpool w zatoce Helgoland, aby ratować Niemców z krążownika Mainz. Chyba z pamięci piszę.
Bohaterowie mogą być po obu stronach, ale zło jest zawsze wszechobecne. Najważniejsze pytanie zadał Gregor, kto zaczął, ale nie powinno ono dotyczyć łamania konwencji tysiąc dziewięćset dziewiątego roku. W lipcu tysiąc dziewięćset czternastego Wilhelm mógł jednym telegramem powstrzymać wojnę i ocalić siedemset tysięcy swoich poddanych przed śmiercią z niedożywienia. Mógł. No i też mnie poniosło. Oczywiście nadal uważam Morskie Opowieści za najwartościowszy polskojęzyczny kanał o morskich opowieściach. Dziękuję. Chciałbym ustosunkować się do dwóch kwestii. Pierwsza. Fałszywej flagi używały wszystkie marynarki, dając Anglikom prawo do rewanżu. Moim zdaniem to zupełne nieporozumienie. Skoro Wielka Brytania mieniła się państwem praworządnym, demokratycznym, nic nie dawało jej prawa do łamania swoich najświętszych wartości. Czy w minionych latach, kiedy brytyjska armia prowadziła swoje kolonialne podboje, walcząc na przykład w Afryce z plemionami kanibali, to czy to dawało im prawo zjadania afrykańskich jeńców w formie gulaszu? Skoro sami mienili się cywilizowanym narodem, powinni postępować według cywilizowanych zasad. Ja rozumiem, że kogoś poniosło, no i mnie też poniosło, ale używanie skrajnie emocjonalnych argumentów w dyskusji z góry, sugerujących potępienie kogoś, nigdy mnie nie przekonywało. Sobo bowiem pisze, a może rzeźnik z Royal Marines strzelający do niemieckich marynarzy w sierpniu tysiąc dziewięćset piętnastego roku stracił dziecko w grudniu dziewięćset czternastego w Scarborough, rozerwane jedenastocalowym pociskiem z Wondertan. Tak naprawdę nie wiemy, kim był wspomniany rzeźnik z Royal Marines. A może był zwyrodniałym sadystą, szukającym tylko okazji do zaspokojenia swoich najniższych żądz. Za to z jednym stwierdzeniem zgadzam się w stu procentach. Bohaterowie mogą być po obu stronach, ale zło jest zawsze wszechobecne. Chciałbym też uściślić motywy, które mną kierowały przy wyborze tego było nie było kontrowersyjnego tematu. Otóż chciałem po prostu zwrócić uwagę na złożoność tematu, jakim jest wojna, i to każda wojna. Nie ma tylko dobrych i tylko złych po obu stronach konfliktu.
Można wyrobić sobie błędną opinię, słuchając argumentów tylko jednej strony. Dlatego zawsze apeluję o niewysuwanie szybkich, łatwych wniosków na podstawie, co by nie mówić, propagandy, która kwitnie po obu stronach konfliktu. Zawsze starałem się kierować empatią, czyli starać się zrozumieć motywy działania obydwu stron. Bo jak uczy nas historia, nie zawsze to, co nam się wydawało białe, jest naprawdę białe, a czarne jest naprawdę czarne. Przejdźmy jednak do zasadniczego tematu naszej dzisiejszej morskiej opowieści. W annałach historii okrętów podwodnych są pewne nazwiska, które stały się legendarne na całym świecie, niezależnie od ich pochodzenia. Nazwiska takie jak Sir Max Horton i George Hunt, obydwoje z Wielkiej Brytanii, Mash Morton, Sam Dealey i Richard O'Kane ze Stanów Zjednoczonych, Gianfranco Gazzana Priaroggia z Włoch oraz ludzie tacy jak Otto Kretschmer, Wolfgang Luth i Erich Topp z Niemiec. Jednak nawet wśród najlepszych z najlepszych jedynym imieniem wypowiadanym przez wszystkich podwodniaków z podziwem i szacunkiem jest Lothar von Arnauld de la Perière. Znany jest nie tyle z taktycznych innowacji czy błyskotliwych manewrów, ale ze swojego charakteru i rekordu, który nigdy nie został i najprawdopodobniej nigdy nie zostanie pobity. Kapitan Lothar von Arnauld de la Perière z niemieckiej cesarskiej marynarki wojennej jest po prostu najbardziej utytułowanym dowódcą okrętów podwodnych w historii. Prawdopodobnie żaden inny człowiek w żadnej wojnie morskiej nie posłał tylu wrogich statków na dno morza jak on. A wszystko to robił przestrzegając najbardziej surowych standardów humanitarnego i rycerskiego postępowania w imię własnego honoru i reputacji niemieckiej marynarki wojennej Kaisera. W swoim zachowaniu na morzu i osiąganych wynikach był po prostu najlepszy na świecie i prawdopodobnie pozostanie takim na zawsze.
Na przykładzie tego wykresu można porównać wyniki działalności największych międzynarodowych podwodnych asów, zarówno z pierwszej, jak i drugiej wojny światowej. Widać tu wyraźnie, jak na ich tle wypada nasz dzisiejszy bohater. A w zasadzie widać wyraźnie, jak na jego tle wypadają pozostałe podwodne asy. Wygląda na to, że konkurencja nawet mu do pięt nie dorastała. Lothar von Arnauld de la Perière urodził się osiemnastego marca tysiąc osiemset osiemdziesiątego szóstego roku w Posen, dzisiejszym Poznaniu, na terenie oczywiście dzisiejszej Polski, która wówczas była częścią Królestwa Prus. W przeciwieństwie do zwykłego pruskiego arystokraty, jak sugeruje nawet jego imię, jego rodzina była pochodzenia francuskiego. Jego pra-pra-dziadek Jean-Gabriel Arnauld Senior de la Perière, młody, bo wówczas dwudziestosześcioletni francuski oficer artylerii, po pojedynku z księciem Bourbon musiał uciekać z kraju, aby uniknąć więzienia. Udał się do Prus i zaciągnął się do armii Fryderyka Wielkiego. Dzięki swojemu pochodzeniu został członkiem pruskiej arystokracji, a dzięki swoim zasługom wojennym doszedł do rangi generała. Oprócz działań wojennych prowadził także bujne życie osobiste. Był żonaty trzy razy, czego efektem było czternaścioro dzieci. Dwunastym z kolei był Eugene Ashaverus Albertus, urodzony w tysiąc osiemsetnym roku. Był on dziadkiem naszego bohatera. Lothar był drugim dzieckiem Eugene Emil Alexander Valentin von Arnauld de la Perière i Berty Miller. Kiedyś to ludzie się nazywali. Jego ojciec był urzędnikiem państwowym, ale rodzina miała arystokratyczny rodowód, co zapewniło Lotharowi miejsce w szkole kadetów Wahlstatt. Wstąpił więc do cesarskiej marynarki wojennej Niemiec w tysiąc dziewięćset trzecim roku w wieku siedemnastu lat, zdobywając większość swojego doświadczenia w marynarce wojennej na lekkim krążowniku S M S Emden jako oficer torpedowy do tysiąc dziewięćset trzynastego roku.
Jak sam wspomina, przed wojną byłem oficerem wachtowym na Emden, a kiedy wybuchła wojna, byłem adiutantem admirała von Pohl w sztabie generalnym. W czasie, gdy wszyscy moi starzy przyjaciele walczyli z wrogiem w sterowcach, łodziach torpedowych i na okrętach podwodnych, ja musiałem siedzieć za linią frontu w sztabie generalnym na stanowisku, które było honorowe, ale w żaden sposób mnie niesatysfakcjonujące. Chciałem się stamtąd wydostać i to jak najszybciej, bo inaczej może być za późno. Miał na myśli, zanim wojna się skończy. Z tego, co widziałem i słyszałem, gdy sterowce i okręty podwodne w marynarce wojennej miały jakikolwiek szansę na kontakt z wrogiem, zgłosiłem się więc do sił powietrznych, ale nie zostałem przyjęty ze względu na zbyt dużą liczbę kandydatów. Dopiero wiosną dziewięćset piętnastego roku odniosłem sukces w dostaniu się do sił podwodnych. Szkolenie na dowódcę łodzi podwodnej trwało do jesieni, a gdy wreszcie pod koniec dziewięćset piętnastego roku pojawił się okręt podwodny dostępny dla mnie, czyli U trzydzieści pięć na Morzu Śródziemnym, przejąłem go od komandora porucznika Koppenhamela, który miał zostać dowódcą całej flotylii. Przed wyjściem w swój pierwszy bojowy patrol de la Perière usłyszał od swojego dowódcy taki przekaz. Nie musisz zatapiać czegokolwiek. Najważniejsze jest to, że sprowadzisz swój okręt z powrotem bezpiecznie z pierwszego rejsu. Wygląda na to, że świeżo upieczony dowódca U trzydzieści pięć nie bardzo przejął się nadmierną troską o swoje bezpieczeństwo. Podczas jednego z pierwszych patroli na przełomie kwietnia i maja tysiąc dziewięćset szesnastego roku Lothar natychmiast dowiódł swoich umiejętności dowódczych, kiedy w ciągu zaledwie czterech tygodni zatopił dwadzieścia trzy statki o łącznym tonażu sześćdziesiąt osiem tysięcy ton. Jeden z jego najbardziej imponujących patroli miał nastąpić na przełomie lipca i sierpnia tysiąc dziewięćset szesnastego roku, kiedy zatopił pięćdziesiąt cztery statki o nośności dziewięćdziesięciu czterech tysięcy ton w nieco ponad miesiąc. W ciągu czterech miesięcy swojej kariery na okrętach podwodnych Arnauld zaliczył więcej zatopień niż najlepszy as okrętów podwodnych z całej drugiej wojny światowej, Otto Kretschmer z czterdziestoma siedmioma okrętami.
Nie był to jednak zdecydowanie koniec kariery naszego bohatera, która trwała do samego końca wojny. W listopadzie tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, do kiedy to zatopił sto dziewięćdziesiąt cztery statki o łącznym tonażu prawie pięciuset tysięcy ton. Jedną z rzeczy, która odróżniała kapitana Lothar von Arnauld de la Perière od wielu innych dowódców U-botów, było to, że upierał się przy przestrzeganiu ustalonych zasad wojny na morzu. Nawet gdy jego rząd powiedział mu, że nie jest to konieczne. Swoją wojnę prowadził w sposób bardzo honorowy i dżentelmeński. Zawsze, gdy dostrzegł jakiś statek, wynurzał się, sprawdzał ładunek, a następnie bezpiecznie ewakuował załogę do łodzi ratunkowych, a następnie zatapiał cel swoim działem pokładowym. Zawsze pragnąc zachować na czarną godzinę cenne torpedy, gdy tylko było to możliwe. W rzeczywistości jego waleczność wykraczała daleko poza zakres obowiązków, ponieważ gdy zatopił statek zbyt daleko od lądu, często holował łodzie ratunkowe swoim U trzydzieści pięć na tyle blisko, by mogły bezpiecznie dowiosłować do brzegu. Innym razem zaryzykował nawet ujawnianie pozycji swojego własnego okrętu, gdy przesłał wiadomość otwartym tekstem przez radiotelefon, aby dać znać, gdzie są ocaleni, których należy zabrać. Niektórzy mogli uznać jego humanitarne podejście do wroga za zbyt niebezpieczne dla jego własnego okrętu, ale nikt nie mógł podważyć jego oszałamiających rezultatów. A co niezwykłe, pomimo bycia tak utalentowanym dowódcą i będąc odznaczonym Krzyżem Żelaznym drugiej i pierwszej klasy, Orderem Domu Hohenzollernów i najwyższym odznaczeniem Niemiec Pour le Mérite, Lothar zawsze pozostawał człowiekiem skromnym. Nigdy nie uważał swoich osiągnięć za nadzwyczajne, wręcz przeciwnie. Opisał swoje patrole jako nudne i pozbawione wydarzeń. Według jego własnych słów, mój rekordowy rejs był dość monotonny i nudny. Zatrzymaliśmy statki, załogi weszły na pokład szalup ratunkowych. Sprawdziliśmy dokumenty statków, powiedzieliśmy załogom, jak mogą dotrzeć do najbliższego brzegu, a następnie zatapialiśmy zatrzymaną jednostkę.
W rzeczywistości, kiedy w Niemczech zabrakło już zaszczytów do przyznania, Lothar po prostu poprosił o zdjęcie z autografem cesarza Wilhelma drugiego, które również otrzymał. Niemieckie naczelne dowództwo zdawało sobie sprawę, że mają w marynarce taką gwiazdę. Natychmiast przydzielili ekipę filmową w formie jednego kamerzysty podczas patrolu U trzydzieści pięć, trwającym od marca do maja tysiąc dziewięćset siedemnastego roku na Morzu Śródziemnym i wschodnim Atlantyku. Wyniki pracy tego kamerzysty możemy podziwiać w formie zachowanego, oryginalnego, filmowego, dokumentalnego reportażu. Cała ta nietypowa dla podwodniaków sytuacja była opisana we wspomnieniach de la Perière. Podczas kolejnej wyprawy towarzyszył nam filmowiec. Biedny diabeł, jego twarz wciąż mnie prześladuje. Zielony groszek to był w większości dominujący kolor jego twarzy. Nigdy wcześniej nie wypływał w morze i cierpiał na chorobę morską w jej najbardziej zjadliwej formie. Zwykle trzymał się korby swojej kamery, jak przystało na prawdziwego bohaterskiego operatora filmowego. Pociski i kule nie mogły go od niej oderwać, ale choroba morska tak. Były dni, kiedy on tęsknił wręcz za pociskiem, na którym wypisane byłoby jego imię po to, by zakończyć jego cierpienia. Ale gdy tylko Neptun machnął swoim trójzębem i uciszył rozszalałe żywioły, nasz kinomaniak znów stał się bohaterem. Gdy wdaliśmy się w brutalną strzelaninę z uzbrojonym statkiem, poświęcił swój słodki czas i chłodno skupił swoją uwagę na magicznym pudełku z pokrętłami i przełącznikami. Jak gdyby była to nierealna, filmowa bitwa, a nie ponura rzeczywistość. Podczas tego patrolu U trzydzieści pięć zatopił dwadzieścia trzy statki o łącznym tonażu sześćdziesięciu ośmiu tysięcy ton. Lothar cieszył się najwyższym szacunkiem swoich członków załogi. Byli dla niego rodziną, a nawet cieszyli się towarzystwem małpki na pokładzie, będącej maskotką ich ubota, którą nazwali Fips. Fips został uratowany z tonącego statku, którego załoga opuściła jednostkę, pozostawiając małą, bezbronną małpkę na pokładzie. De la Perière wysłał więc oficera wachtowego Obermillera na tonący frachtowiec z misją uratowania przerażonego pasażera. Podczas operacji ratunkowej przerażony Fips dotkliwie pogryzł rękę swojego wybawcy, ale potem zostali dozgonnie najlepszymi przyjaciółmi.
Jednakże podczas akcji bojowych U trzydzieści pięć również zadał przeciwnikom znaczne straty osobowe. Były one związane z zatopieniem, tym razem bez ostrzeżenia, dwóch wielkich francuskich transatlantyków zamienionych podczas wojny na uzbrojone krążowniki pomocnicze, a więc de facto występujące jako okręty wojenne. Oba były nie tylko uzbrojonymi krążownikami pomocniczymi, ale oba były też transportowcami wojska. trzeciego października tysiąc dziewięćset szesnastego roku S S Galia opuściła Toulon i bez eskorty udała się do Salonik w Grecji, przewożąc tysiąc sześćset pięćdziesięciu żołnierzy francuskich, trzystu pięćdziesięciu żołnierzy serbskich i trzystu pięćdziesięciu członków załogi oraz ładunek artylerii i amunicji. Następnego dnia niemiecki okręt podwodny S M U trzydzieści pięć, dowodzony przez Lothara von Arnauld de la Perière, storpedował go na południowy zachód od Sardynii. Amunicja na pokładzie Galii eksplodowała i statek zatonął w przeciągu piętnastu minut. Z powodu szybkiego zatonięcia na pokładzie wybuchła panika, w wyniku której wywróciły się szalupy okrętowe i tysiące żołnierzy wyskoczyło za burtę. Wybuchy zniszczyły urządzenia łączności radiowej statku, uniemożliwiając wysyłanie sygnału o niebezpieczeństwie. Następnego dnia francuski krążownik Château Renaud uratował rozbitków. Była to jedna z najgorszych katastrof morskich w historii francuskiej marynarki wojennej, z liczbą ofiar szacowaną od sześciuset do nawet tysiąca ośmiuset osób. Drugą, tak samo wielką ofiarą U trzydzieści pięć był zbudowany w tysiąc dziewięćset piątym roku francuski transatlantyk S S La Provence. Po wybuchu pierwszej wojny światowej statek został przejęty przez rząd francuski i stał się Provence dwa, uzbrojonym krążownikiem pomocniczym, który został przekształcony w transportowiec wojska w celu wsparcia kampanii Gallipoli i kampanii macedońskiej. Provence dwa, Provence dwa przewoziła wojska z Francji do Salonik, kiedy została storpedowana przez niemiecki U-bot U trzydzieści pięć dowodzony przez Lothara von Arnauld de la Perière na południe od przylądka Matapan. Statek przechylił się i szybko zatonął, tak że wielu łodzi ratunkowych nie można było użyć. Ocalały siedemset czterdzieści dwie osoby. W wyniku zatopienia transatlantyku zginęło prawie tysiąc osób.
Gazeta Sydney Morning Herald z ósmego marca tysiąc dziewięćset szesnastego roku i kilka innych anglojęzycznych gazet donosiło. M. Bokanowski, deputowany francuski, jeden z ocalałych z francuskiego krążownika pomocniczego Provence, który został storpedowany i zatopiony na Morzu Śródziemnym, opowiada, że na pokładzie znajdował się batalion trzeci piechoty kolonialnej. Po trafieniu torpedą na statku nie było ani rozpaczy, ani paniki, chociaż statek szybko tonął, a kotły eksplodowały. Kapitan Vesco, jak twierdzi nasz rozmówca, pozostał na mostku spokojnie wydając rozkazy, aż w końcu zawołał adieu, mon enfant. Mężczyźni skupili się na pokładzie dziobowym i odpowiedzieli Vive la France! Potem Provence druga gwałtownie przechyliła się, przedni pokład wzniósł się prostopadle nad wodę i zniknął pod falami. Brytyjski okręt patrolowy i francuski kuter torpedowy zabrał rozbitków po osiemnastu godzinach spędzonych na wodzie. Wielu zginęło lub zwariowało, zanim przybyły okręty ratunkowe. Po zakończeniu pierwszej wojny światowej Lothar von Arnauld de la Perière pozostał w znacznie zredukowanej niemieckiej marynarce wojennej zgodnie z postanowieniami traktatu wersalskiego jako jeden z niewielu pozostałych doświadczonych oficerów. Służył jako oficer nawigacyjny na kilku niemieckich krążownikach, zanim został doradcą i nauczycielem w marynarce tureckiej od tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku do tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Po dojściu partii nazistowskiej do władzy w Niemczech i rozpoczęciu znoszenia ograniczeń traktatu wersalskiego znów potrzebni byli oficerowie marynarki wojennej i wrócił do domu. Po wybuchu drugiej wojny światowej jego stopień został reaktywowany, a Lothar otrzymał dowództwo nad portem Gdańsk i awans na kontradmirała w Nowej Kriegsmarine. Później został dowódcą marynarki wojennej Holandii i Belgii, a w końcu po podboju Francji, całego francuskiego wybrzeża, był wiceadmirałem, kiedy zginął w katastrofie lotniczej podczas próby startu samolotu z lotniska Le Bourget pod Paryżem dwudziestego czwartego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Został pochowany z wszelkimi stosownymi honorami na cmentarzu inwalidów w Berlinie.
Oczywiście podczas drugiej wojny światowej Niemcy wyprodukowały znacznie więcej znanych dowódców okrętów podwodnych kojarzonych z wilczymi stadami północnego Atlantyku, takich jak Erich Topp, Günther Prien, Joachim Schepke i oczywiście najbardziej znany Silent, cichy Otto Kretschmer. Jednak nawet w swoich znacznie bardziej zaawansowanych ubotach żadnemu z nich nie udało się pobić rekordu pruskiego kapitana w białym swetrze z galijskim nazwiskiem z czasów pierwszej wojny światowej. Przy całym postępie w uzbrojeniu i technologii pierwsze miejsce prawdopodobnie zawsze będzie znajdował ten marynarz marynarki wojennej Kaisera, który po bezpiecznej ewakuacji załogi wysyłał większość swoich ofiar na dno z kilkoma dobrze wycelowanymi pociskami ze swego działa pokładowego. Być może z małą małpką siedzącą na jego ramieniu. Nie można jednak spierać się ze statystykami, a liczby nie kłamią. Jeśli chodzi o wojnę podwodną, kapitan Lothar von Arnauld de la Perière z floty Kaisera pozostaje niekwestionowanym mistrzem, największym jaki kiedykolwiek był. Na dziś to już wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę. Do zobaczenia i usłyszenia następnym razem.